Ocal na twardym ramieniu go. Wielki odlot pod inne niebo bez gwiazd. Gwiazdy lecą, zaraz odlecę i ja. Atlas nieba to tylko mogę ci dać. Lek na lęk, lek na sen, na wielki poranny strach. Wielki odlot pod inne niebo bez gwiazd. Gwiazdy lecą, zaraz odlecę i ja. Atlas nieba to tylko mogę ci dać.